Nazywam się Paweł Kosicki, jestem fotografem, cyklistą, podróżnikiem, miłośnikiem przyrody. Fotografowanie podczas wypraw rowerowych to ciągłe poszukiwanie sprzętu. Tym razem podczas wyprawy z Przemyśla do Zakopanego towarzyszył mi na rowerze nowy X E cztery z niewielkim naleśnikiem dwadzieścia siedem milimetrów, odpowiednikiem czterdzieści milimetrów w pełnej klatce. Czy się sprawdził? Zdecydowanie tak. Przede wszystkim aparat jest niewielki i lekki, a wielkość aparatów w podróży rowerowej jest kluczowa, ponieważ tak niewielki aparat mieści się w kieszeni rowerowej lub też w przytroczanej sakwie. W X E cztery bardzo istotną funkcją i zaletą podczas wyprawy rowerowej jest możliwość ustawiania funkcji użytkownika. Miałem tutaj ustawioną funkcję rower jeden, rower dwa, rower trzy. Każda z nich dostosowana jest do innych warunków, do innej sytuacji, czyli potrzebuję szybkiego czasu, ustawiam rower jeden plus pozostałe ustawienia, rower dwa, robię rawy plus J P G w trzech różnych wariantach. To pozwala błyskawicznie, nawet w momentach, kiedy jest ciężko, pada śnieg, deszcz, lód, ręce są zmarznięte, przerzucam tylko tryb i fotografuję, nie martwiąc się o tym, nie musząc wchodzić w menu. Jest to duże ułatwienie. Poprzednie modele nie miały aż takiej możliwości rozbudowy i ustawiania tych, tych trybów. Poza tym bardzo wygodny jest, ym, odchylany, odchylany ekran aż do pozycji selfie, ponieważ w fotografii rowerowej selfie jest jak najbardziej wskazane, nie jest nadto pretensjonalne. Aparat jest niewielki, jak wspomniałem. Posiada też tryb program w momencie, kiedy jesteśmy zagubieni, dzieje się coś na, na, na drodze skomplikowanego i nie mamy czasu na tryby półautomatyczne czy manualne, to po prostu ustawiam program, czego poprzednio nie było, i robię zdjęcia, będąc pewnym, że coś udało mi się zrobić i, i, i to jest duża zaleta. Świetny wizjer, korekta dioptrii, co przydaje mi się w moim wypadku. Wszystko chodzi płynnie, gładko, e, przycisku, no i minimalizm, który mi się podoba, ponieważ on powoduje, że jest dużo, dużo mniejsze prawdopodobieństwo, że coś przypadkiem przyłączy, wyciągając aparat z kieszeni czy z torby, czy, czy jadąc z nim na, na, na ramieniu. Prostota jest, jest kluczem w tym wypadku. Jedną z moich ulubionych funkcji, do której wróciłem po kilku latach przerwy, jest, e, funkcja panoramy, którą skrzętnie wykorzystywałem w takich okolicznościach przyrody, podróżując z Przemyśla do Zakopanego. E, pozwala ona robić panoramy szerokie, wąskie, pionowe, poziome, e, i robi to bezbłędnie. Tak naprawdę zrobiłem panoram około setki podczas tej podróży i wszystkie są udane. Aparat bardzo szybko przelicza i skleja te obrazy. E, nawet udało mi się zrobić kilka panoram w ruchu, co jest szczególnie trudne.
Poza tym, co jest ważne, wydajna bateria. Bateria jest ta klasyczna, którą pewnie znacie, natomiast aparat zużywa bardzo mało energii. Pozwoliło mi to tylko jedno raz wymienić tą baterię podczas pięciuset pięćdziesięciu kilometrów, co zajęło, przejechanie tego zajęło nam kilka dni. Nie musiałem jej ładować, nie musiałem martwić się o kable, przełączniki, co jest oczywiście w podróży rowerowej kłopotliwe, kiedy bierzemy naprawdę jak najmniej sprzętu, kiedy minimalizm jest kluczem, także wydajność aparatu jest na najwyższym poziomie. Dla kogo jest nowy X E cztery? Myślę, że dla ludzi takich aktywnych jak ja, dla fanów fotografii street, dla podróżników wszelkiej maści, rowerzystów, kajakarzy, ludzi, którzy potrzebują aparatu, który generuje obraz najwyższej jakości, który posiada dużą matrycę A P S C, ale jest przy tym naprawdę niewielki i bardzo lekki, co jest kluczowe podczas trudnych podróży przez świat.